Zapewne nie wiesz, jak w stu procentach wykorzystać swój smartfon. W ramach projektu Jestem Smart pokażemy Ci, jak możesz to zrobić.
Masz wolny czas, nie wiesz, co z nim zrobić? Ściągnij grę edukacyjną, a połączysz przyjemne z pożytecznym. Zgubiłeś się we własnym domu? Nie możesz trafić do kuchni? A kolacja przygotowana przez mamę właśnie stygnie? Skorzystaj z aplikacji G P S. A na pewno zdążysz na ciepły posiłek.
Rysujesz, ale nie wychodzi Ci to. Chcesz czasem ze wszystkim skończyć? Nie pękaj, jest dla Ciebie nadzieja. Dzięki aplikacjom graficznym na tablety możesz tworzyć prace, które będą konkurować z dziełami najlepszych twórców. Chciałbyś kupić sobie nowe ubranie? Żaden problem. Zamów przez internet. Gwarantujemy szybką dostawę.
A few moments later.
Dobry?
Dzień dobry, mam tutaj przesyłkę dla pana Krzysztofa Kosińskiego.
Zgadza się.
Tak? Pan Krzysztof, tak, proszę tutaj o płatność kartą najlepiej. Bardzo dziękuję. Do widzenia. Mamy nadzieję, że pomysły, które przedstawiliśmy, przydadzą się Wam w życiu. Pamiętajmy o tym, że urządzenia takie jak tablet czy smartfon są bardzo przydatne. Za uwagę dziękuję Krzysztof Kosiński.
I Szymon Siwik.